Cześć, witajcie, z tej strony Dawid, dzisiaj kolejny film z The Long Drive'a. Tak jak widzicie, zniknął dom z jakiegoś powodu. No trochę przerobiłem pojazd, inaczej niestety nie mogłem zbytnio, nie szło. No ale jak widzicie, tak, przerobiłem troszkę beczki. Mamy teraz więcej miejsca na przodzie, później jeszcze przesunę te rzeczy, co macie przed lalkami, nie licząc fotela i miotły. Będzie więcej miejsca wtedy na lalki i w ogóle inaczej będę mógł rozplanować. Na tyle domontowałem paletę i za nią krzesło. Paleta, jakbym coś chciał jeszcze tam położyć, oczywiście, na przykład pudełka na amunicję. No i krzesło, bo tak, bo mi się nudzi w życiu po prostu. Tutaj macie z przodu krzesło, nie wiem jeszcze na co, z przodu będę mógł dać na przykład telewizor. Jeszcze coś dobuduję, ale powiem wam, tak źle się buduje te palety, że to jest niesamowite po prostu. To jest okropne, jak się te palety stawia. Właśnie jak się stawiają, to... Nie no, kurde, to jest... O! Nic nie zgubiłem? A to nowość. No dobra. Powiem wam, że tak jak te palety się stawiają, kontynuując, że to jest po prostu niesamowite. Naprawdę, to jest okropne, jak one się stawiają. Wredna gra. <clears throat> Ustawianie tych palet, przysięgam. Ja po filmie, po odcinku, siedziałem z 20 minut, ustawiałem te palety. To było okropne. Nie da się. Bo one nie lubią się normalnie stawiać, nie? Trzeba nad tym kombinować. Nawet widać, ona jest przecież krzywo. Ale naprawdę, lepiej się nie dało. Przynajmniej próbowałem, nie szło mi. Więc już postawiłem tak, uznałem, że a, nie wygląda źle. Kiedyś może coś dobuduję, jeszcze jakąś paletę. Na razie mam to gdzieś. Nie chcę. Nie ma co, i tak się nie opłaca. Na razie. Nie potrzebuję tyle miejsca nawet, więc olewam te palety na razie. Dodałem dwie. Były tam jeszcze trzy bodajże, ale nie wiem, gdzie je wcisnąć. Wszystko mi się tu zmieści, nawet więcej niż wszystko, więc nie potrzebuję jak na razie więcej. Chciałem tylko z przodu coś dodać, ale uznałem, że to nie ma sensu, bo silnik i tak mi będzie wypadać i tylko będę musiał to zdjąć. Więc nie dodawałem. No to nie miałoby sensu.
No i co, jeszcze chciałbym powiedzieć, że przepraszam za te 2 dni przerwy, miał być jeden. W ogóle myślałem, że w ogóle nie będzie, ale zrobił się jeden, później dwa. No, kiepsko wyszło. Teraz wracam, jutro też raczej będzie film, postaram się, żeby był. Bodajże, no, The Long Drive'a jeszcze raz lecimy. Nadrabiamy, ile my tam mamy? Ile my mamy? 3054, no to nie, no. Kiedy myśmy już te 3000 tą barierę przebili, no ile? 2 tygodnie. Jak to tak? Lecimy dalej. Co to jest za budynek? Czy to statek? To statek. Tak? Nie, to restauracja, dobra, to nie statek. Ale on nie jest przy drodze w ogóle. Tam stoi przy drodze budynek i to jest oczywiście ta melina, bo nic innego nie może być. Świetnie. Wspaniale. No dobra, to jedziemy. Dwa? Nie, jeden stoi, dobra. Stąd widać 3 w ogóle, takie same chyba domki. A on też nie stoi przy drodze, ty, o co chodzi? Będzie coś... Może ta... Nie, ta restauracja nie jest przy drodze. Ty, a będzie coś kiedyś przy drodze stać? Bo ja tak jadę i jadę. W dobrą stronę, o dziwo. I nic nie ma. Będzie coś kiedyś? Dawaj, jedziesz. Szybciej trochę. O, trawa będzie, no świetnie. Dobra, może w nic nie wjadę. Na to liczyć muszę. Swoją drogą jadę dość szybko, no ale trzeba podgonić, tak jak mówiłem. Staram się jechać nie tak wolno wcale. Okej. No 180, tak? Średnio jadę. Plus minus. O, kamień pięknie tu. Wiecie, jak tutaj delikatnie się klika przyciski, to można nawet tym samochodem operować, ale jakbym kliknął tak mocno, żeby w lewo skręcić, to już by nie pojechał. Tam mamy statek. Ale do statku nie jedziemy, nie ma co. Dobra, mamy przy drodze. O, ten budynek ostatnio nam zniknął. Więc ciekawie. No, taki nam właśnie zniknął ostatnio. No, nie było ciekawie w sumie. W sensie zniknął, no to ta sterta rzeczy, co tam leżała, to był ten budynek, jeśli dobrze pamiętam. Dość dawno ostatnio nagrywałem tą grę, więc w sumie to... Nie no, chyba to był taki. Bodajże tak. Nawet materiały odpowiednie.
Dobra, wyskakujemy. Już widziałem lalkę. Tutaj, czy jest coś tutaj, co by mnie obchodziło w sumie? O! No ty, myślałem, że z przodu jest silnik. O. Ciekawe. W sensie są, wiedziałem, że są w tej grze takie samochody, ale myślałem, że to nie jest ten. Stąd nic nie bierzemy. W sensie z góry, tak? Z dachu, bo to nie ma sensu. Tego zielonego nawet nie sprawdzam, bo w tym są zawsze albo olej, albo benzyna, pewnie benzyna w tym będzie, bo częściej jest. Albo nic w nich nie ma ewentualnie. Więc nie ma co, nie chcę. Nie chce mi się. Dobra, lecimy po drugą lalkę. Jak będzie jeszcze jedna, to fajnie i nie fajnie z drugiej strony. Bo mi się... No muszę przerobić jeszcze raz, tak? Bo nie pomyślałem z miejscem na lalki. Bo jego tu nie ma po prostu. Tu mamy jakieś śmieci, tu mamy jeszcze więcej śmieci. No, benzyna, tak jak mówiłem. Ty wstawaj. Tu mamy jeszcze więcej śmieci. O. Śmieci się w końcu przydadzą. A, tu nie ma tego. O Jezu, ile palet. No i po co mi te palety? Niepotrzebne. W sensie nie aż tyle, no, bez przesady. Ja rozumiem, nie wiem, dwie palety, ale w tych budynkach jest ich po 7. I po co mi to? Co to, magazyn jakiś jest? Takie palety by się opłacało do tych autobusów dawać. Autobusy są większe. I na dach można by kłaść, jeśli nie działa mod Attach Everything, a tak się składa, że nie działa. To wtedy palety kładziecie i na paletach rzeczy. Żeby w środku, bo w środku te rzeczy się rozwalają, więc nie ma co. W sensie turlają się, bugują, jeśli w coś wjedziecie, mogą wypaść przez ścianę. No takie uroki tej gry. Więc to nie, to mi się nie podoba. Ale i tak, ja już wam mówiłem, autobusy jak dla mnie, mimo że to nitro jest. Ja go mało używam, w sensie nie aż tak często. I tak z pierwszej butli zszedł już litr. Jakbym korzystał z autobusu, podejrzewam, że to nitro zużywałbym w jeden odcinek. Ze wszystkich butli. <clears throat> A kwestia jest tego, że te butle jak są przymontowane już, albo chociaż leżą, one już <clears throat> są wykorzystywane. Nie ma sposobu, żeby je magazynować.
Nie ma sposobu, żeby je przelewać i żeby je złączyć, więc zużywałbym wszystkie butle niepotrzebnie w jeden film i takim autobusem po prostu nie ma szans, żebym ja jeździł. Nie da się. Choćbym nie wiem co robił. Dlaczego mi tak laguje? Dziękuję. No. Tak, takie lagi są czasami, no nie wiem, o co chodzi. Proszę mi tak nie robić. Statek jest, tylko chyba nie na drodze. Nie na drodze, ale blisko. Zajeżdżamy? Czego mi tak ścina, no? Jezu. Co? Aż taka zaawansowana grafika, o co chodzi? Zajeżdżamy? Mogę zajechać, co to za problem to? Lecimy po 3000 litrów diesla, jakby mi było potrzebne. Nie wiem, o co chodzi, czy się mapa wczytuje, czy o co chodzi, ale... Okej, hamujemy i jesteśmy. Pójdę spać. Chociaż nie, jest za jasno jeszcze. Dużo tu jest beczek? No taka bieda trochę, a nie beczki. Duża bieda. Duża bieda, a nie beczki. Oj, weź mnie puść już, dziękuję, gro. Fajnie, że mi tu autosave'a dajesz, ale nie potrzebuję. Puść. No. Tam mamy beczki, pierwszą jedną beczkę w sumie. Teraz tak, ty jesteś pusta. Pusta, no świetnie. Dobrze się zaczyna. Pusta. Śmieci. Jeszcze większe śmieci. Oj, oj. Śmieci, śmieci. Śmieci. W sumie nic nie ma, nie śmieci. Śmieci. Nic nie ma. A będzie coś w tych beczkach kiedyś? Jezu, mutant. Nienawidzę mutantów w tej grze, one są straszne. W sensie straszne, tak burczą. Nie lubię tego. Wkurza to. O Jezu, jeszcze gorzej z wizją niż wcześniej.
Jakbym miał samochód na mieszankę albo na alkohol, oczywiście, że tak, to bym się cieszył. Albo na olej. Olej. Świetnie. Ale ja mam diesla mam. No nie, no diesla mam, halo no. Oj. No diesla mam, halo no. Gro. Halo. Diesel, dobra, dzięki. Jakbym potrzebował, nie? Nie potrzebuję, ale dla kolekcji. 42 litry alkoholu, tu będzie olej, no świetnie. Pusto, autosave, nie, no to jest bez sensu, weź. Gro. Zlituj się, robiłaś poprzedni autosave jakąś minutę temu. No dobra, dwie. Oj, po co mi ten autosave? Wyłącz się już. Dziękuję. A tu coś będzie? No. Diesel. Świetnie. 30 litrów diesla, 33 maksymalnie. I 120 litrów alkoholu. Oleju drugie tyle. Komu to potrzebne? Dobra, czekajcie, bo mi beczka ucieka. Dobra, wskakujemy z tą beczką, o ile dam radę, nie dam rady, no jasne. Kurde. Gdzie uciekasz? No nie, no to... Wskakuj. 1600 już będzie litrów, no coraz bliżej 2000, no. No dobra, no. 1601, ledwo przekroczone. Jakbym dolał, to będzie mniej. Dobra, jedziesz. Jedziesz, bo my jeszcze do końca tu 2000 kilometrów, no weź. Szanujmy się. Czego driftujesz? Później podriftujemy, daj mi jechać. Zamknąłem, zamknąłem. No z tego to się leje, jakbym się wywrócił, oj. 100 litrów na sekundę z tego leci. Nawet ponad.
Okej. Widzę, że jechaliśmy zielonym biomem, żeby wyjechać z niego po 5 kilometrach. No, jak zwykle. Ale spoko, ja nie lubię zielonego biomu, o czym już raczej dobrze wiedzą osoby, które oglądają moją podróż. Nie od dziś. Wspominam o tym co najmniej za każdym razem i kurde, teraz mogę wam powiedzieć, że jeśli będziemy jechać cały czas do przodu, to powiem wam, że będzie ciekawie. Widzę przed nami dość konkretną górę. Ciekawe, czy zimowy biom na niej będzie. Liczę na to, że tak. Jeśli będziemy na nią jechać, skręca? Nie skręca, Jest szansa, że będziemy na tą górę jechać. Oj, z taką prędkością, jak będziemy na nią jechać, to dotrzemy jeszcze w tym filmie. Prosta droga, takie drogi lubię. I tak tutaj się nie rozpędzę, bo jakieś wyboje są dziwne. I NPC oczywiście odwalają. Ale to jest prosta droga, takie drogi są spoko. Bardzo spoko. No i na razie widzę, że jedziemy prosto na tą górę. I chyba nie ma na razie się... A nie, dobra, skręca. Chociaż w tej grze to tutaj to, że coś skręca, to nie znaczy, że nie będziemy tam jechać. Przecież ta droga jeszcze zdąży skręcić 4 razy. Kurde, proszę, jedźmy tam, ja chcę tam wjechać. W sensie, nie wiem po co, bo to utrudnienie, ale... Czego nie, już i tak jedziemy rok ponad. Więc mogę pojechać jeszcze dłużej. Do 2 lat. Żeby łącznie to zajęło. Dobra, witam. Dzień dobry. O, butla. O, śmieci. O. Autosave. Świetnie. Prawie dobrze. Prawie dobrze. Proszę mnie puścić. Dziękuję. <sighs> Nie ma co. To jest tak głupie. Z tymi autosave'ami, co sekundę będzie mi autosave'a robić. Dziękuję, gro, za troskę, ale nie potrzebuję aż tyle. Te autosave'y też są utrudnieniem. Czego nie może z tym wskoczyć, no. Boże, jaka ta postać leniwa jest. No.
Nie do mnie, nie chcę do mnie. Wskakuj tu. Ataczuj się. Jeszcze tam widziałem drugą. Jeszcze jakiś zbiornik na śmieci. Poza tym nic tu nie ma. Bierzemy tą drugą i uciekamy, zanim autosave mnie dorwie kolejny. Nie chcę kolejnego. G attach. Jedziemy. Jeszcze jeden domek. Okej. No trochę Oj, oj. Zbugował się samochód, jasne. I kółeczko i jedziemy dalej. Wspaniałe. Ja tak lubię hamować, to jest naprawdę dobre hamowanie. I jak to wygląda, że jedziemy na górę. No właśnie, zmienił zdanie, tak? Seat. Zobaczcie, skręciliśmy, żeby teraz jechać z powrotem prosto. I później skręcimy, pewnie znowu będziemy jechać prosto. Nie wiem, czy to jest kwestia teraz tego, że nie wiem, na przykład... Bo wcześniej jeszcze w poprzedniej wersji, bo to jest i tak wersja sprzed 3 lat chyba, albo 2. Jeszcze w poprzedniej wersji, jak były góry. Oj, jedziemy na górę, no. W jeszcze poprzedniej wersji, jak były góry, to jechała na przykład droga do przodu i wjeżdżaliśmy pod kątem 60 stopni nawet. Teraz gra, z tego co widzę, stara się tego nie robić. Raczej. I robi taki slalom, żeby właśnie... No tak jak w realu macie, tak? Góry, no to nie wjeżdżacie w nią raczej prosto, na nią, prostą drogą, tylko macie te skręty, tak? Bo to... Żeby nie była tak ostra droga, pod takim kątem. No i tutaj widzę, że teraz w The Long Drive'ie albo się coś zmieniło, albo ja mam szczęście, że ta droga się stara formować w miarę normalnie. Oj, oj. Ty serio duża ta góra. Chyba największa, na jaką wjeżdżamy. Chociaż kurde, myśmy też nisko zjechali, to czy ja wiem. No, trzeba wziąć pod uwagę, że w ciągu ostatnich kilku filmów w większości zjeżdżaliśmy do dołu tylko. Więc teraz to my jesteśmy na bardzo niskim poziomie. Dopiero teraz zaczynamy jechać bardziej w górę. O, a z tego co widzę, będziemy jechać konkretnie, bo tam już droga jest przed nami. Wysoko przed nami. Na razie to my tam ledwo wjechaliśmy to. <clears throat> No, tam macie drogę. Fajnie to wygląda, ale no, tak różnie. Z tym, czy przyjemnie się na to wjeżdża, no raczej nie. Zwykłym samochodem jakbyśmy mieli jechać, to byśmy nie wyjechali, nie dojechali. Nas by tutaj nie było. Gwarantuję wam to. O. Wyprzedza nas jakiś złomek. No dobra, no. Niech nas wyprzedza, ja w lampę wjadę. Ale oni tutaj ledwo wyrabiają z tego co widzę, bo tak średnio im idzie. Już chłopaki ten, doganiam was. I przeganiam. Oni... Jezu, wy się jeszcze tu wyprzedzacie? No. No, do góry jeszcze. Tutaj już ciekawie droga jest, nie? Bo taka nie najłagodniejsza. A potrafił być jeszcze gorszy. No nie, no co ty robisz? Tutaj nie ma co tego nitra nawet testować, bo my i tak się tu do setki rozpędzamy w chwilę. Nie mam jak nawet tego nitra stestować. No i co, i tyle? Już będziemy zjeżdżać? Proszę, tylko nie to. Chciałem na zimę wjechać. Chyba że tu nie ma. Ale kurde, taka góra i zimy nie ma. No na pewno jest. O, jak my jeszcze do góry jedziemy, no proszę. Tutaj przez chwilę prawie płasko jest i jedziemy do góry znowu. Znowu tak konkretnie do góry. Też muszę jechać chociaż blisko drogi, bo nie wiem, gdzie będzie domek. A już trochę film trwa. I no tutaj ładnie się rozciąga pod nami wszystko. Przy tym parkingu niedaleko byliśmy. Tym białym. A teraz macie go pod nami i to daleko pod nami. I pod nami, i za nami w ogóle. Wspaniałe. Za to akurat lubię generator świata w The Long Drive. On jest naprawdę spoko, zróżnicowany. Kanionów mi brakuje tylko. Jakby były jakieś mosty i jedziemy przez kanion. Albo w kanionie. <clears throat> Takim wiecie, że nie, że macie górę kilometr od nas i drugą też kilometr od nas, tylko dosłownie ściany 20-30 metrów od nas i nie można by było tam jechać jakoś 200. To chyba, że ktoś umie. Ja nie umiem.
To by też było fajne. No ale to wszystko pozostaje w rękach tutaj dewelopera gry, twórcy. To on tutaj odpowiada za tworzenie nowych aktualizacji. I on tutaj wymyśla, tak? A my jesteśmy coraz wyżej. I wciąż jedziemy do góry. No i coś się zmienia? Że nie będziemy do góry jechać? Chyba nie. Nie, jak na razie to my cały czas do góry. Delikatnie teraz, ale do góry. Dom! Jasne. O, dzień dobry. O, do widzenia. <clears throat> No, jaka szkoda. Liczę na to, że to nie był ten, co przy drodze się respi. <clears throat> Proszę nie. No, tu pod nami też konkretnie nisko. W sensie wysoko. I jeszcze do góry, o kurde. I serio niezła ta góra. A ja dalej 140 jadę, ja nie wiem. Jakoś średnio mnie interesuje, czy coś jest wysoko. O, domek. Ale i tak podskoczymy sobie do góry. <clears throat> W sensie już na lornetce, tak? Bo jestem ciekaw, czy jest może coś... Co jest? Czy jest może coś wyżej? W sensie wyżej. Na pewno jest to. Zima. Zima jest wyżej. Jest tu coś, co by mnie interesowało? No, prawie tak. Liczyć na to, że stąd wyjadę, a nie, że wypadnę. I jak wysoko jeszcze podjedziemy? Z tego, co widzę na razie, to całe nic. Później w dół jedzie. Naprawdę. Ale ta gra jest chamska. Nie no, serio jechaliśmy tyle do góry. Ja myślałem, że po zimie chwilę pojeździmy. Tam za nami nie dość, że gór nie ma, to już od razu zjeżdżamy. O, autobus się zaklinował, jaka szkoda. No ale co? Dziękuję wam. Zapisujemy. Ale zobaczcie, jak się teren zmienił. Z jakiejś pięknej dolinki jedziemy nagle w górach. No i co? Dziękuję wam. 3090 km myślę, że zrobione. Tak? Gro.
3092. No więc co? Dziękuję wam jeszcze raz. Miłego wieczoru. No i pa pa.